W schyłkowym okresie drugiej wojny światowej jednym z najważniejszych punktów na szlaku bojowym Wojska Polskiego na wschodzie było Morze Bałtyckie. Z różnych powodów. Z jednej strony powoływano się na bardzo głośny w propagandzie komunistycznej szlak Bolesława Krzywoustego, który miał uzasadniać przyłączenie tak zwanych ziem zachodnich do powojennej Polski, oczywiście w zamian za utratę Kresów Wschodnich na rzecz Związku Radzieckiego. Z drugiej strony Bałtyk był naturalną granicą, do której dojście pozwalało przede wszystkim rozdzielić siły niemieckie na terenie dzisiejszego naszego kraju i doprowadzić do ich ostatecznego pokonania. Dlatego też po przełamaniu wału pomorskiego kolejnym etapem na szlaku pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego, która jeszcze w tamtym czasie nie operowała na południowym odcinku frontu, miało być Morze Bałtyckie. Do Bałtyku miano dotrzeć w okolicach między innymi Koszalina i Kołobrzegu, które dokładnie na połowę dzielił wówczas stacjonujące na Pomorzu, w tak zwanym Nawisie Pomorskim, siły niemieckiej grupy Armii Wisła. Do Bałtyku posuwano się kilkoma kolumnami. Na lewym skrzydle przemieszczała się jedna z najciekawszych jednostek Wojska Polskiego na Wschodzie, czyli pierwsza samodzielna warszawska Brygada Kawalerii, bo od lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na pamiątkę udziału w działaniach na terenie stolicy we wrześniu roku poprzedniego tej jednostce nadano nazwę wyróżniającą Warszawska. Jednostka została sformowana wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Trościańcu na Ukrainie. Oparta została o żołnierzy przedwojennych pułków ułańskich. To był ewenement na skalę całego Wojska Polskiego na wschodzie, ponieważ wyrażono zgodę na wstępowanie w szeregi tegoż wojska weteranów między innymi wojny polsko-bolszewickiej. Kiedy w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku żołnierze pierwszej samodzielnej Brygady Kawalerii pojawili się na Pomorzu, średnia wieku w jednostce wynosiła powyżej czterdziestego roku życia, więc była to Jedna z najstarszych tego rodzaju formacji w całych siłach zbrojnych w Związku Radzieckim. Dlaczego warto przypomnieć o tym, że żołnierze pamiętali czasy wojny polsko-bolszewickiej? Niektórzy z nich, zwłaszcza kadra oficerska, aktywnie uczestniczyła w obronie naszego kraju w dwudziestym i w dziewiętnastym roku przed nawałą ze wschodu, bo dla tych ludzi to, co wydarzyło się w Mrzeżynie siedemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, miało zupełnie inny wymiar niż choćby w przypadku słynnych zaślubin kołobrzeskich. Pierwsza samodzielna warszawska brygada kawalerii przemieszczała się w stronę Bałtyku na lewym skrzydle natarcia, kierując się przede wszystkim wzdłuż rzeki Regi. W ten sposób dotarła do Gryfic, ale jeszcze zanim to się stało, pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przełamała pozycję na tak zwanym punkcie ryglowym wału pomorskiego w okolicach Borujska, przeprowadzając, jak dzisiaj się wierzy, ostatnią szarżę w dziejach polskiej kawalerii. Badacze wiedzą o tym, że w kolejnych etapach działań, między innymi już na terenie Niemiec, czyli w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, ułani jeszcze raz szarżowali, natomiast na taką skalę, jak zrealizowano to w rejonie Borujska, czyli dzisiejszej miejscowości Żeńsko, już się to nie powtórzyło. Warto zaznaczyć, że szarża była ochotnicza. stu czterdziestu czterech ułanów nacierało pomiędzy czołgami na pozycje niemieckie w ufortyfikowanej wsi i każdy z nich był ochotnikiem. Co ciekawe, straty przy tej szarży, wydawałoby się niemal samobójczej, wynosiło zaledwie kilkunastu żołnierzy. Owiana już wtedy legendą pierwsza samodzielna brygada kawalerii dotarła do Gryfic, gdzie objęła służbę garnizonową. Z Gryfic nad Bałtyk jest zaledwie kilkanaście kilometrów, dlatego też za sprawą zastępcy dowódcy brygady do spraw polityczno-wychowawczych, przedwojennego komunisty, członka zresztą Komunistycznej Partii Polski, majora wówczas Stanisława Arkuszewskiego, pojawił się pomysł, aby uczcić przybycie polskich ułanów nad morze przez ceremonię zaślubin. Jako datę ceremonii zaślubinowej wyznaczono siedemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Zanim opowiemy o tym, jak przebiegała ceremonia zaślubin, bo została ona dość dobrze opisana zarówno w ówczesnej prasie, e, oczywiście prasie związanej z Wojskiem Polskim, jak i we wspomnieniach samego Arkuszewskiego, inicjatora e, tego przedsięwzięcia, warto przypomnieć o dacie, której dzisiaj specjalnie się nie pamięta. dwunastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Mrzeżynie doszło najprawdopodobniej do jeszcze jednej ceremonii zaślubinowej. Mieli w niej wziąć udział polscy artylerzyści, natomiast na pewno ta ceremonia nie miała ani wymiaru tak oficjalnego, jak to, co wydarzyło się siedemnastego marca, a tym bardziej w Kołobrzegu osiemnastego marca. Za sprawą majora Arkuszewskiego i dowódcy drugiego pułku ułanów, jednej z dwóch integralnych jednostek brygady, majora Konstantego Gryżewskiego, zdecydowano, że to właśnie w Mrzeżynie, leżącym najbliżej Gryfic i najprościej czy najłatwiej skomunikowanym z tym miastem, zostanie zorganizowana ceremonia zaślubinowa. Do udziału w tej ceremonii zaproszono także żołnierzy drugiej Dywizji Piechoty imienia generała Jana Henryka Dąbrowskiego oraz żołnierzy radzieckich, którzy wcześniej stacjonowali między innymi w Trzebiatowie. siedemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przy dźwiękach orkiestry brygadowej, która funkcjonowała od lata czterdziestego czwartego roku, ułani przede wszystkim drugiego pułku, bo to on miał być gospodarzem ceremonii zaślubin w Mrzeżynie, rozpoczęli akt, który bardzo mocno nawiązywał do wydarzeń mających miejsce w Pucku w lutym tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Po pierwsze, żołnierze wjechali do Bałtyku konno. Dwóch żołnierzy drugiego pułku, starszy ułan Kobyliński i kapral Sochaczewski, wrzucili w morskie fale obrączki, czyli dokładnie zrobili to samo, co generał Józef Haller w Pucku. Dlaczego to było istotne? Warto pamiętać, że ze względu na wiek żołnierzy doskonale pamiętano tę ceremonię. Ona miała rzeczywiście charakter kontynuacji tradycji, którą zapoczątkował nasz wybitny dowódca w roku dwudziestym, kiedy w Pucku przyłączał do drugiej wolnej, rzecz jasna od Rosjan, Rzeczpospolitej Morze Bałtyckie, nie w tak szerokim zakresie, jak miało to miejsce w czterdziestym piątym roku. Major Arkuszewski w swoich wspomnieniach, które zostały wydane już po wojnie, zaznacza, że oprócz tego bardzo oficjalnego aktu przy dźwiękach orkiestry, przy ustawionym na plaży biało-czerwonym słupie, do którego przymocowano dwie szable ułańskie, także pozostali żołnierze nie wytrzymali napięcia, które towarzyszyło tej doniosłej chwili. Jak zapisał Arkuszewski, a wcześniej zapisywali korespondenci między innymi gazety Zwyciężymy, ułani, gdy zobaczyli morze, a wielu z nich, w zasadzie większość, widziała ten akwen po raz pierwszy w życiu, pędem rzucili się w kierunku morskich fal, co przypominało swoistą szarżę w kierunku Bałtyku i było chyba najbardziej symbolicznym aktem dla Brygady Kawalerii, zresztą ostatniej wielkiej jednostki konnej w dziejach Wojska Polskiego. Na pamiątkę tego wydarzenia dziś w Mrzeżynie możemy podziwiać kamień, który przypomina o obecności nie tylko drugiego pułku, czyli gospodarza tejże ceremonii, ale także trzeciego pułku oraz pierwszego pułku ułanów. To ciekawa historia, ponieważ w tym okresie pierwszy pułk ułanów był na głębokim zapleczu i stanowił tak naprawdę rezerwuar osobowy dla całej brygady. To był jedyny pułk w dziejach pierwszej samodzielnej warszawskiej brygady, a od czerwca dywizji kawalerii, który nie włączył się do działań zbrojnych. Niemniej jednak poprzez symboliczne umiejscowienie biało-czerwonego proporczyka przypisanego do pierwszego pułku, również ci żołnierze zostali w Mrzeżynie upamiętnieni. Obecność żołnierzy pierwszej samodzielnej brygady kawalerii w Mrzeżynie, w Trzebiatowie i w okolicy była bardzo widoczna. Ci żołnierze rzeczywiście swoją postacią wyrażali ideę wolnej Rzeczpospolitej. Odwoływali się do tradycji ułańskich sięgających czasów lat dwudziestych i lat trzydziestych.
Część z nich miała za sobą traumatyczne przeżycia, choćby związane z obroną polskich miejscowości przed ukraińską powstańcą, ukraińską powstańczą armią, jak chociażby rotmistrz Nowakowski, pochowany na cmentarzu w Koszalinie, który aktywnie uczestniczył między innymi w obronie Przebraża, w tej słynnej w obronie miasta, które pod sztandarem Matki Boskiej odpierało ataki ukraińskie. To wszystko złożyło się na pewne odczucie, które towarzyszyło ułanom w momencie, kiedy przystępowali już do osobistych zaślubin, ponieważ tak jak miało to miejsce w Kołobrzegu, jak miało to miejsce wcześniej w Dziwnówku, poza ceremonią oficjalną, także każdy z żołnierzy chciał swój kawałek do tych zaślubin dołożyć. Wrzucano w morskie fale przedmioty osobiste, wrzucano zdjęcia, wrzucano także wykonane na prędce obrączki, choćby z zawleczek od granatów, bo takie relacje również w źródłach się pojawiają. Dla żołnierzy objęcie straży nad Bałtykiem było dopełnieniem aktu, czy też gestu, którego dokonał generał Józef Haller. Nie było elementem komunistycznej propagandy. Było elementem związanym z odrodzinami, czy też z odrodzeniem Polski, która miała sięgać głęboko nad Morze Bałtyckie i dla której ten Bałtyk miał być oknem na świat. Zaślubiny pierwszej samodzielnej warszawskiej Brygady Kawalerii z Bałtykiem w Mrzeżynie pozostają w mocnym cieniu zaślubin kołobrzeskich, wydawałoby się powszechnie kojarzonych. Pod uwagę tutaj branych jest kilka argumentów. Po pierwsze, w czasie ceremonii kołobrzeskiej obecni byli przedstawiciele dowództwa pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego, zatem zadbano o to, aby w ceremonii uczestniczyło, uczestniczyli oficerowie najwyższego szczebla. Zatem nadano temu w pewnym sensie wymiar ogólnowojskowy. Po drugie, w przypadku Mrzeżyna mieliśmy do czynienia z jednostką ułańską i tutaj kłania się historiografia powojenna. Pierwsza samodzielna brygada kawalerii, późniejsza pierwsza dywizja kawalerii, która notabene w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku objęła garnizon w Koszalinie, czyli tak naprawdę pozostała na Pomorzu po zakończeniu drugiej wojny światowej, czy też na to Pomorze wróciła, składała się z przedwojennych ułanów, którzy nie do końca pasowali do komunistycznej narracji, zwłaszcza narracji lat czterdziestych. Z tego powodu już w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku dywizja została rozformowana, gdzie nie było przesłanek logicznych do rozformowania tej, tego oddziału, a przede wszystkim no, ci żołnierze wykonywali także bardzo istotną pracę w utrwalaniu władzy polskiej na ziemiach odzyskanych, choćby dlatego, że ułan zawsze kojarzył się z Wojskiem Polskim. Musimy pamiętać, że przed wybuchem drugiej wojny światowej Polska dysponowała największą liczbą jednostek kawalerii, które były przygotowane do działań liniowych, co było ewenementem, ale także pewnym przejawem polskiego ducha. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku zdecydowano się o rozformowaniu dywizji, co miało też doprowadzić do ostatecznego usunięcia z wojska tych, którzy doskonale pamiętali walki z bolszewikami. Tworzyło się nowe wojsko. Ceremonia zaślubin w Mrzeżynie wpisywała się w narrację przedwojenną, wpisywała się w tradycję hallerowską, która była absolutnie nie w smak nowym władzom państwowym w naszym kraju. Kolejna sprawa, rzeczywiście nieduża odległość czasowa sprawiła, że większość uwagi skupiono na wydarzeniach kołobrzeskich.
którym nadano odpowiednią oprawę. Te mrzeżyńskie były niejako wstępem do zaślubin kołobrzeskich, choć dziś doskonale wiemy, że było to zupełnie odrębne i zupełnie inaczej odczytywane wydarzenie.
Baczność! Na ramię, broń! Na wprost, marsz! Stój! Prezentuj broń! Do nogi, broń! Na ramię, broń! Lewo, zwrot! Na wprost, marsz! Stój! Lewo, zwrot! Marsz!
Za nami poleci. Hej, hej, ulani, malowane dzieci, niech panienka za nami poleci.